Znajdujemy się we wsi Będzelin, jednej z najstarszej wsi gminy Koluszki. Jej nazwa pochodzi od starych staropolskich słów będzelen, to znaczy będzie len. To tutaj uprawiano, a także przetwarzano roślinę zwaną lnem.
Dobrze Państwo znacie tą miejscowość, w to nie wątpię. Szczególnym, charakterystycznym elementem tej ulicówki jest oryginalna zabudowa. Większość starych, przedwojennych budynków stoi po dziś dzień właśnie w Będzelinie. Będzelin kryje w sobie wiele tajemnic, ciekawostek, zagadek. Dzisiaj przedstawimy Państwu dwie z nich. Jakie? Przekonacie się wkrótce Państwo sami.
Przejeżdżamy przez całą wieś, aż docieramy do lasu. Następnie idziemy cały czas prosto, aż natrafiamy na skarpy i doły. Dotarliśmy do lasu pomiędzy Będzelinem a Mikołajowem. Tutaj znajdujemy się w wykopach. To wszystko tą polanę, którą tutaj widzimy, są to wykopy wykonane przez robotników przymusowych w czasie drugiej wojny światowej, a dokładnie w latach czterdzieści trzy czterdzieści cztery, kiedy robotnicy Baudienstu pod niemieckim nadzorem wydobywali stąd ziemię, piach pod budowę nasypów kolejowych na torach pomiędzy Żakowicami Południowymi a Tomaszowem Mazowieckim.
Niepozorna rzeka, tajemniczy las, a co kryje się pod ziemią, to jest jedna z największych ciekawostek okolic Koluszek. Szanowni Państwo, znajdujemy się nieopodal Będzelina. Przeszliśmy około półtora kilometra poprzez piękny las, a dookoła nas zatopione miasto Dunaj. Zagadka i wielka tajemnica, ponieważ nikt o tym praktycznie nie wie. Jedynie lokalni mieszkańcy wspominają o tym, że przed wieloma, wieloma laty tutaj, na tym terenie stało miasto, które za grzechy pochłonęły błota. Jeszcze moja prababcia opowiadała nawet, że w nocy gdzieś na tych terenach słychać było bijące dzwony z kościołów, z kościoła, który jest pogrzebany przez właśnie te, te błota. Na mapach możemy odnaleźć Zatopione miasto Dunaj. Na wielu mapach dziewiętnastowiecznych i jeszcze z osiemnastego wieku możemy odnaleźć właśnie zatopione miasto Dunaj, znajdujące się na obszarze błota Kiełpień, bądź też Kiełpiń. Yy, te nazwy są obie używane. Co kryje się pod ziemią? Tego nie wiemy. Możemy się jedynie domyślać, czy była tu wieś, która zapadła się pod ziemię w błota, czy także jest to zwykła legenda, która miała odstraszać dzieci przed wchodzeniem na teren błota Kiełpiń. Tutaj również płynęła rzeka Czarna, której bardzo obawiali się niemieccy osadnicy, ponieważ czerń kojarzyła im się ze śmiercią. Co tak naprawdę tu się działo? Co wydarzyło się te setki lat temu i dlaczego zatopione miasto Dunaj wciąż jest na mapach? Tego nie wiemy, ale tą tajemnicę będziemy starać się odnaleźć i rozwiązać. W okresie międzywojennym poprzez system kanałów ten teren starano się osuszyć. Jednak jak sami to widzimy teraz, Państwo niestety tego nie możecie dostrzec, ten system sprawdził się tylko w pewnej mierze, ponieważ grunt jest wciąż podmokły. To, co kryło się w ziemi, starano się sprawdzić w okresie pierwszej wojny światowej. Tak, dokładnie w okresie pierwszej wojny światowej przybyła na te tereny niemiecka ekspedycja archeologiczna. Czego szukano? To jest pytanie. Uwierzono w legendę o zatopionym mieście. Czy Niemcy być może mieli namacalne dowody, żeby tu szukać? Oto jest pytanie. Faktem jest jednak, że ekspedycja tu przybyła i starała się rozwiązać tą zagadkę, którą dzisiaj Państwu prezentujemy. Zachęcam również, żebyście sami w swoich rodzinach popytali o historię tego miejsca, o błota Kiełpień, o to, co tu kryje się pod ziemią. Być może w waszych rodzinach kryje się to rozwiązanie tej legendy. Legendarne zatopione miasto Dunaj, błota Kiełpiń są idealnym miejscem na ciekawy wyjazd. Znajdują się niedaleko Koluszek, dlatego każdy z Was może wsiąść na rower, bądź też przyjechać tu samochodem, który możecie zostawić na wjeździe do lasu i przejść w otoczeniu natury tutaj w to niesamowite, historyczne miejsce i na własną rękę poznać tą niebywałą historię.